Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, siedemnasta pięć jest zimno sprawia, że olej staje się gęstszy, co może utrudniać jego swobodny przepływ przez silnik. Jest to szczególnie prawdziwe w przypadku pierwszego uruchomienia silnika po postoju pojazdu. Podczas jazdy silnik nagrzewa się, a wraz z nim olej. W zależności od pojazdu, producent może zalecić inny olej na miesiące zimowe, który będzie nadal swobodnie płynął, gdy temperatura spadnie. Kiedyś w historii powszechna była zmiana lepkości oleju z letniego na zimowy, ale obecnie nie zawsze jest to prawdą, ponieważ wiele olejów silnikowych nie ma takich samych wyzwań związanych z lepkością, jak przed laty. Jak często należy sprawdzać olej silnikowy w samochodzie zimą? Podczas gdy zmiany temperatury wpływają na olej silnikowy w szczególności w miesiącach zimowych, ważne jest, aby regularnie sprawdzać olej silnikowy i wymieniać go w zalecanych odstępach czasu. Nowoczesne samochody zazwyczaj wymagają wymiany oleju co pięć tysięcy do dziesięciu tysięcy przejechanych kilometrów, ale zawsze należy postępować zgodnie z instrukcją obsługi pojazdu. Pomiędzy tymi okresami należy również kilkakrotnie sprawdzić poziom i kolor oleju, aby upewnić się, że są one prawidłowe. Jeśli posiadasz starszy samochód lub masz powody, by sądzić, że twój pojazd zużywa olej, sprawdzaj go częściej. Warto wytrzymać kilka minut na mrozie i sprawdzić stan oleju, zamiast ignorować potencjalny problem i ryzykować uszkodzenie silnika. Bardzo ważne jest, aby mieć oko na olej silnikowy w samochodzie, ponieważ zimno jest surowe i może powodować wiele problemów w układzie smarowania. Możesz być zainteresowany.